Chcieliśmy Państwa bardzo, bardzo przywitać. To jest tak, że myśmy się no, myśleli sobie o tym wydarzeniu właściwie już od paru lat. I teraz dzisiaj rano sobie pomyślałam, że w sumie to dobrze, że ono się nie zdarzyło właśnie trzy czy cztery lata temu, jak myśmy pierwszy raz pomyśleli o tym, że takie spotkanie warto by było zrobić. Bo chyba teraz jest właściwy czas. To znaczy, że już jest tak dużo osób, które od różnej strony podchodzą do partycypacji, że chyba po prostu jest ten dobry czas, żeby już się te osoby po prostu częściej spotykały, ze sobą nawzajem się dzieliły wiedzą, doświadczeniem.
Partycypacja, włączanie obywateli do współdecydowania, do dyskusji o ich najbliższym otoczeniu, o lokalnej społeczności jest w Polsce konceptem relatywnie nowym.
To słowo partycypacja, mimo że ono jest niezwykle starożytne, no to pojawiło się w kategoriach pewnej mody całkiem niedawno. I teraz chyba całe nasze zadanie polega na tym, żeby jakoś uchronić to od tego, co towarzyszy modom, czyli nieuchronnego przemijania.
To, że zgromadziliśmy się tutaj w licznym gronie ludzi, którzy już, mówiąc potocznie, liznęli ten temat, jest niesamowitym zdarzeniem, bo te dwa dni są dla nas okazją do wymiany doświadczeń, do opowiadania, jak działają różne mechanizmy, do refleksji, co można zrobić lepiej, jak można ulepszać te mechanizmy na szczeblu lokalnym.
Taki, takie tworzenie przestrzeni dla mieszkańców, którzy szukają poparcia dla swoich projektów.
Wymyśliłem taki model ustroju, który będę promował. Demokracja partycypacyjna.
Widzę granicę partycypacji w czymś, co nazywam wyobraźnią mieszkańców i mieszkanek, którzy w tym procesie uczestniczą.
Granice to jest stan umysłu i urzędników, i nasz.
Forum e, rzeczywiście daje nam taką możliwość spotkania w takiej bardzo przyjemnej atmosferze i urzędników, i, i organizacji pozarządowych, i aktywistów.
Marek Malinowski, Ruch Demokracji Bezpośredniej.
Sylwia Wajland, Urząd Dzielnicy Targówek Miasta Stołecznego Warszawy. Fundacja Soclab Białystok.
Jestem z Gdańska i pracuję w Urzędzie Miejskim.
Stowarzyszenie Inicjatyw Możliwych Rzecz Jasna.
Mam nadzieję, że forum będzie się jakby rozwijało, jakby docelowo będziemy poszerzali też tą grupę e, uczestników e, forum, po to, żeby rzeczywiście i poszerzać to środowisko e, osób, które się zajmują partycypacją i które działają w tym polu.
Jeśli nie wie się, jak to zrobić, jeśli robi się to źle, to w gruncie rzeczy rezultaty, które osiągamy, mogą być odwrotne od zamierzonych. Rola takich osób jak wy, ustanawiających reguły, stojących na ich straży, powoduje, że albo partycypacja jest zachęcającym doświadczeniem, którego chcielibyśmy więcej, albo jest rozczarowaniem.
To, co silnie działa w Polsce, to są takie e, działania partycypacyjne skierowane przeciwko czemuś, tak, w proteście. I oczywiście jest w tym wartość, ponieważ to też jest głos obywateli, który, który może prowadzić do czegoś konstruktywnego. Natomiast brakuje, wydaje mi się, właśnie takich, takich postaw, w których faktycznie moglibyśmy współpracować w większych grupach.
I mean, I think in the U K, our research shows that most people start their engaged, long-term engagement by something, a negative experience. It's really, we all need to get better at making that bridge between being angry about something and then turning that into constructive things. But I think participation is a school for building those, those skills, both in the U K and, and elsewhere.
Uczymy się nowych rzeczy od innych ludzi, w innych kontekstach. Każdy z naszych kolejnych procesów partycypacyjnych jest albo dla innych ludzi, albo w innym obszarze.
My z naszą wiedzą powinniśmy wychodzić do ludzi. Mówiąc krótko, konkretnie, wychodźmy z tym do ludzi, bo to, co jest nam dane, to, co zdobyliśmy w trakcie lat doświadczeń, pracy zawodowej i tak dalej i tak dalej, to trzeba się z tym po prostu dzielić.
To, jak praktykujemy partycypację, doprowadza do budowania jakiegoś nowego modelu demokracji. I w tym sensie wciąż eksperymentujemy, wciąż praktykujemy, wciąż szukamy e, sposobów, metod.
Setka ludzi, setka partycypatorów, ludzi zaangażowanych w partycypację. Jak może was tu jeszcze nie być?